Dzisiaj obchodzimy czternastą rocznicę nadania szkole imienia znakomitego publicysty Janusza Korczaka. Obchodzimy ten dzień bardzo uroczyście, przygotowujemy specjalne wystąpienie, angażujemy wszystkich uczniów, nauczycieli, zapraszamy lokalnych przedstawicieli, przedstawicieli władz lokalnych i cieszymy się i z dumą wspominamy postać Janusza Korczaka. Z tej okazji przygotowujemy apel, podczas którego dzieci zaprezentują swoje umiejętności artystyczne, opowiedzą historię Janusza Korczaka na swój sposób, a następnie wezmą udział w quizie wiedzy o Januszu Korczaku. Wcześniej również wzięły udział w konkursie plastycznym na portret Janusza Korczaka. Mimo że jesteśmy małą szkołą liczącą dwieście trzydzieści uczniów w niewielkiej wsi Jugowice, to talenty również tutaj się rozwijają.
Wszystko zaczyna się od muzyki. Zawsze szukam muzyki, która mnie zainspiruje i która będzie takim filarem, na którym się oprę do napisania scenariusza. Bardzo mi zależało nad tym, na tym, żeby zaangażować klasę drugą, która jest takim moim odkryciem, ponieważ spotykaliśmy się w tym roku szkolnym na zajęciach rozwijających kompetencje emocjonalno-społeczne i zobaczyłam ogromny potencjał w tych dzieciach, ich uważność, skupienie, wrażliwość i pomyślałam sobie, że fajnie byłoby taką formę teatralną zrobić właśnie z tą grupą. No i tak się y, y, poukładało, że przypadło mi w udziale w tym roku przygotować uroczystość z okazji Dnia Patrona. No i w pierwszej kolejności oczywiście pomyślałam o klasie drugiej. No ale potrzebowałam też korczaka, czyli kogoś wyższego i starszego. E, mamy klasę szóstą, w której też mam bardzo utalentowanych uczniów. Zresztą w naszej szkole uważam, że jest bardzo dużo dzieci o wrażliwych sercach, a ta wrażliwość, jeśli chodzi o teatr, o wchodzenie w rolę, o dramę, jest najistotniejsza. No i w ten oto sposób powstała ta grupa teatralna. Klasa druga jako ta pierwsza wymarzona i starsze dzieci z klasy szóstej, które odegrały sceny sądu koleżeńskiego, no i cudowny Korczak, czyli Kacper, który ja już od dawna widziałam w nim talent aktorski, tylko czekałam na taki moment, kiedy będę mogła go wykorzystać.
Byliśmy świadkami pięknego przedstawienia, inscenizacji Które przedstawiła nam młodzież tej szkoły, druga klasa szkoły podstawowej w połączeniu z siódmą, ósmą, jak, jak na koniec dowiedzieliśmy się. Przede wszystkim dyrektor przypomniał historię Janusza Korczaka, ale myślę, że inscenizacja i ta gra aktorska pokazała tak naprawdę prawdziwą historię, taką, którą można doczytać, ale można się dowiedzieć, ale należałoby ją przeżyć. Myśmy dzisiaj przeżyli właśnie całe życie Korczaka, jaki to był człowiek, jak zginął, jak kochał dzieci. To wszystko było przecudne. Każdy z nas miał łezkę w oczu, wokół. Każdy z nas dorosłych, ale widzę, że dzieci też. Połączenie muzyki, nie, nie wiem, choćby Sanah tutaj z życiorysem Korczaka, niesamowite. Reżyseria niesamowita. No, no coś pięknego. Gdyby się to, co dzisiaj widzieliśmy, gdyby nie kadra nauczycielska, gdyby nie ludzie, którzy opiekują się dziećmi, młodzieżą, te wartości korczakowskie są na każdym kroku i, i to przyświeca właśnie tej szkole i dlatego też dzieci nie tylko z naszej gminy tutaj przyjeżdżają do szkoły.